Trójkąt przedstawiony na rysunku jest ścianą boczną ostrosłupa prawidłowego trójkątnego. I zatrzymajmy się. Aha, czekaj, oblicz pole powierzchni całkowitej tego ostrosłupa. Czyli e, co musimy policzyć? Musimy policzyć wszystkie e, pola wszystkich figur, które składają się na ten ostrosłup. E, I tak, to mamy. Teraz rozszyfrowujmy, co tu jest napisane. Jest ścianą boczną ostrosłupa prawidłowego trójkątnego. Tak? Mm, co to znaczy prawidłowego trójkątnego? Prawidłowy trójkątny, czyli taki, którego podstawą jest trójkąt równoboczny. Czyli wiemy także, pole podstawy to pole trójkąta równobocznego. A jakie miary ma ten trójkąt równoboczny? Takie. Bo to jest ściana, czyli mm, będą trzy takie ściany i one się tutaj nam mm, połączą w, w tym miejscu, tak? I to jest jedna ściana tego naszego trójkąta. Czyli mamy taki trójkąt równoboczny i tu mamy dwa, dwa, dwa. By obliczyć pole podstawy, to co potrzebujemy? Czyli pole podstawy to się równa jedna druga A razy H. Nasze A to się równa dwa. Czyli musimy wyliczyć wysokość. Wysokość to jest yy, tutaj yy, odcinek, który pada na to pod kątem prostym, na podstawę. Czyli tu mam H. Wysokość dzieli mi podstawy na dwie równe części, czyli tu mam jeden i tu mam jeden, tak? Bo dwa podzielone na dwa jest jeden. Z Pitagorasa wyliczam h, czyli mam h kwadrat plus jeden do kwadratu równa się dwa do kwadratu. H kwadrat plus jeden równa się cztery. H kwadrat równa się cztery minus jeden, czyli h kwadrat równa się trzy, czyli h równa się pierwiastek z trzy. Czyli h równa się pierwiastek z trzy, więc pole podstawy to się równa jedna druga razy dwa razy pierwiastek z trzy. To z tym mi się skróciło i zostało mi jeden razy pierwiastek z trzy, czyli pierwiastek z trzy. Hmm? Macie pytania do tego momentu? Jak tak, piszcie, piszcie, piszcie. Ja chętnie odpowiadam. Yy, I tak, czyli pole podstawy zaznaczmy sobie na żółto. Hmm? Tutaj była ta podstawa, to jest to. Puf, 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 puf. Yy, I teraz tak. Pole boczne. Pole ściany bocznej, tak? To mamy trzy takie trójkąty. Skąd wiem, że są trzy? No bo tu muszę dać jedną ścianę, drugą ścianę, trzecią ścianę. Więcej ścian nie potrzebuję, tak? Czy jest to ostrosłup i on ma trzy ściany boczne, tak? Takie. To są jego ściany. I teraz muszę obliczyć pole takiego trójkąta. I jak to znów zrobię? No, tak jak poprzednio. Czyli pole boku jednego to się równa jedna druga A razy H. A to się równa dwa. A H muszę wyliczyć. Tu tak samo wysokość pada pod kątem prostym, dzieli na dwa, dwie równe części. I znów Pitagoras, czyli h do kwadratu plus jeden do kwadratu równa się siedem do kwadratu. H kwadrat plus jeden równa się czterdzieści dziewięć. Czyli h kwadrat równa się czterdzieści dziewięć minus jeden. H kwadrat równa się czterdzieści osiem. Czyli h równa się pierwiastek z czterdzieści osiem. A z czym Wam się kojarzy czterdzieści osiem? Coś może takiego jak sześć razy osiem, no nie? To się równa. Rozłóżmy sobie to jeszcze bardziej. sześć to co to jest? dwa razy trzy razy osiem. dwa razy osiem ile jest? szesnaście, tak? Czyli to będzie trzy razy szesnaście. I teraz mam tak, pierwiastek z trzech razy pierwiastek z szesnastu, czyli yy, otrzymałam pierwiastek z trzech, a pierwiastek z szesnastu to cztery. Czyli cztery pierwiastki z trzech wynosi moja wysokość. Czyli h to się równa cztery pierwiastki z trzech. Podstawiam do wzoru. jedna druga razy dwa razy cztery pierwiastek z trzy, skracam, to się równa cztery pierwiastek z trzy. Hmm? I teraz tak. Moje pole, ee, czekajcie, tutaj, tak, czyli pole jednego boku to jest cztery pierwiastki z trzy. A ja takich boków mam trzy. Czyli, dobra, czekajcie, jest tak. Pole całkowite to się równa nasze pole podstawy plus trzy razy te pole ściany bocznej, tak? Czyli tu muszę postawić to, co mam na żółto.
A tu tą liczbę, którą mam na różowo. Więc pierwiastek z trzech plus trzy razy cztery pierwiastki z trzech to się równa. Pierwiastek z trzech plus trzy razy cztery jest dwanaście pierwiastków z trzech. To plus to otrzymujemy trzynaście pierwiastków z trzech. Hmm? Dlaczego trzynaście? No pomyślcie sobie, tu macie jeden kwiatek plus dwanaście kwiatuszków daje nam trzynaście kwiatuszków. Tak? Pytania macie do któregokolwiek momentu? Piszcie, piszcie, piszcie.